Jak dodam mu gazu, to tutaj macie taką przypominajkę, że jedziecie samochodem elektrycznym, bo spod tego auta zaczynają buchać płomienie. Ale tu syf.
Cześć, dzisiaj mam dla Was reklamę chińskiej motoryzacji. Ostatnio jak trzydzieści minut oraliśmy z Wojtkiem Drzewieckim niemieckie koncerny motoryzacyjne, to doszliście do wniosku, że to jest reklama Volkswagena, więc idąc tym tropem mam dla Was reklamę Geely. Wracam do tego materiału, materiał archiwalny, pierwszy jaki nagrałem z zewnętrznym operatorem, więc przepraszam za jakość, ale chcę, żebyście złapali kontakt z tą marką, dlatego że wrócił temat Izery, a Geely, przynajmniej oficjalnie w dalszym ciągu, pozostaje oficjalnym partnerem Electromobility Poland, tyle że oczywiście nie będzie Izery, będzie jakiś europejski samochód elektryczny. Nie wiadomo do końca, czy robiony z Geely, czy być może z Chery, chociaż tutaj ponoć nie możemy się dogadać z Chińczykami, bo między innymi są mocno obecni w Rosji, co się polskim władzom nie podoba, ale to są tylko nieoficjalne przecieki. Więc zgodnie z zapowiedzią, że w tygodniu będę czasami wrzucał takie mniej ważne materiały, trochę luźniejsze. Jeżeli ktoś chce się zapoznać z tym, jak mogłaby wyglądać Izera, gdyby nie umarła, to właśnie Geely E X pięć jest takim samochodem, który to obrazuje. Zapraszam, trochę komediowo, trochę nie. Zobaczcie sami.
Ta tutaj armatura łazienkowa to nie jest oferta ceramiki Paradyż, tylko logo firmy Geely, a tak naprawdę Geely, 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 bo tak to się wymawia. A Geely to jest partner technologiczny polskiej marki nieboszczki Izera. Dlaczego powiedziałem jest partner technologiczny? Bo Electromobility ma się całkiem dobrze i wbrew temu, co przekazują media, pomysł na polski samochód elektryczny wcale nie umarł. To jest Geely E X pięć, czyli chiński elektryk zbudowany na platformie G E A. I to jest pierwszy model Geely, który wchodzi na polski rynek, ale spokojnie, będzie ich więcej i co najważniejsze, wchodzą elektrykiem, ale zapowiadają też auta spalinowe i hybrydy plug-in. Nie ukrywam, że chińskie elektryki to nie jest moja bajka, więc jestem przygotowany równie wspaniale jak zazwyczaj, ale nawiązania do Izery nie są wcale przypadkowe. Wprawdzie ten samochód jest na nieco innej płycie podłogowej niż miała być Izera, ale jego główne parametry są bardzo podobne. Mniej więcej cztery sześć metra długości, dwieście, już Wam mówię dokładnie, siedemnaście koni mechanicznych, trzysta dwadzieścia niutonometrów, sto siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę i bateria, która mieści tutaj jakieś sześćdziesiąt kilowatogodzin. Mniej więcej tak zapowiadano Izerę. Te wszystkie parametry odpowiadają polskiemu samochodowi elektrycznemu, tyle tylko, że mamy tutaj chiński oryginał.
Ja wiem, że dla wielu z Was taki związek frazeologiczny chiński oryginał w ogóle nie występuje i brzmi zabawnie, ale bardziej niż pokazanie Wam tego samochodu zależy mi na tym, żebyście złapali kontakt z marką Geely, bo coś czuję, że ona naprawdę namiesza na polskim rynku. Przypominam, nieboszczka Izera miała wyróżniać się między innymi jakością premium w bardzo przystępnej cenie i chciałem, żebyście zwrócili uwagę na to, jak wykonany jest ten samochód. Przypomnę tylko, że Geely, czyli Geely, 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 wciąż nie mogę się przestawić na tę nazwę, jest właścicielem między innymi Volvo, czyli ma prawo do ich wszystkich patentów. Oprócz tego jest też właścicielem między innymi Zeekra czy Polestara. I to widać w tym wnętrzu. To tutaj ponad piętnaście cali, oczywiście się palcuje, ale jest bardzo responsywne. Procesor jest bardzo szybki i można zrobić na przykład coś takiego, więc jeżeli ktoś ma problem z parkowaniem, tak jak ja aktualnie przy takim słupie z jednej strony, takim z drugiej i jeszcze pewnie z trzeciej i czwartej, bo trochę tych słupów dookoła stoi, to spójrzcie. I to jest bardzo fajne, pokazuję Wam w centymetrach, ile jeszcze miejsca zostało i drodzy panowie, nie musicie się martwić, że żona sprawdzi, ile to jest naprawdę dwadzieścia centymetrów, bo zobaczcie, trzydzieści pięć i koniec. Ogólnie w tym wnętrzu oprócz Omody tutaj widzę też tutaj oczywiście Teslę z tym wielkim tabletem, ale widzę też na przykład nawiązania do starszych, uwaga, Opli. Zobaczcie, jak śmiesznie działa kierunkowskaz, chociaż plus, że w ogóle jest, bo w Tesli trójce to macie jakieś tutaj idiotyczne klikacze, a tutaj proszę, raz, trzy mrugnięcia, raz do końca, działa cały czas i wraca na swoje miejsce. Dokładnie takie rozwiązanie było w Vectrze C, więc jeżeli ktoś twierdzi, że Chińczycy to są sto lat za mu, y, Europejczykami, to tak, macie dowód. Ogromny plus za to ten zwykły kawałek wyświetlacza, którego pożałowali nam chociażby w Tesli. Zużycie paliwa, czyli prądu siedemnaście sześć to jest zużycie autostradowe, co trochę mi się kłóci w ogóle z koncepcją tego samochodu. Ja przyznam szczerze, średnio ją rozumiem, bo sześćdziesiąt kilowatogodzin to przy tym zużyciu jest realnie, no właśnie, jakieś trzysta pięćdziesiąt kilometrów, więc ten samochód, nie oszukujmy się, nie nadaje się w trasę, a wydaje się do niej stworzony, bo ma cztery sześćdziesiąt długości i gigantyczny rozstaw osi z tyłu i jest przepotężna ilość miejsca.
Ja panu nie przerywałem. Ten dźwięk generuje się automatycznie do przynajmniej trzydziestu na godzinę i wielu z Was może przywodzić wspomnienia z dzieciństwa, że przyjechało na wieś jakieś żółte Renault z lodami, natomiast jak ja bym go usłyszał w środku nocy na takim parkingu, to bym spierniczał, gdzie pieprz rośnie. To jest dla mnie typowa taryfa. No albo auto w trasę, tyle że ono się w trasę średnio nadaje. Tutaj na przykład możemy sobie, o, wyregulować oparcie. Mamy wygodny, miękki podłokietnik i podróżuje się tutaj bardzo komfortowo z tego względu, co ja akurat bardzo doceniam jako właściciel trzydziestoletniego Citroena z hydropneumatyką, że ten samochód jest jednym z najlepiej zawieszonych, jakimi ostatnio jeździłem. Dla mnie najlepiej zawieszonych, czytaj, jest miękki i bardzo dobrze resoruje. Oczywiście to ma swoje minusy, na przykład delikatne nurkowanie przy hamowaniu. Nie każdy to lubi, ale komfort jest tutaj bardzo wysoki. I nie mówię tylko o tym komforcie zawieszenia, ale też jakości spasowania tych wszystkich elementów.
I żeby tradycji stało się zadość, sprawdzimy sobie, czy Geely Geely potrafi robić porządne samochody. Wygląda na to, że potrafi. Sprawdźmy sobie dach, bo tutaj pewnie będzie po chińsku. Dokładnie tak, jak się spodziewałem. Dach jest bez ocynku, ale pozostałe poszycia już stal ocynk, nie żadne aluminium. Tutaj tak samo, to wszędzie stal ocynk.
I również klasycznie spojrzymy sobie pod spód.
Przyznam, że nie bardzo jest tutaj co pokazywać, bo wygląda to tak, a tu gdzie jest silnik wygląda to tak. O, Geely zrobiło siku. To oczywiście woda z klimatyzacji.
Nie jest tak, że Geely Geely E X pięć jest wspaniałym, cudownym samochodem i nie ma żadnych fuck-upów. Kilka jest. Bagażnik czterysta sześćdziesiąt jeden litrów pojemności, tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem jak złożymy sobie te oparcia, więc spoko. Bardzo mi się podoba to tutaj. Robi wrażenie. Nie ma dojazdówki, nie znalazłem też zestawu naprawczego. Nie da się też spuścić stąd wody, jakby wam się wylała, ale pojemność jest gigantyczna. Natomiast nie potrafię zrozumieć, jak marka, która jest właścicielem Volvo, przejęła wszystkie szwedzkie patenty, w tym szwedzkiego pierdolca na temat bezpieczeństwa, bo ten samochód ma pięć gwiazdek pełnych w Euro N C A P, więc jest naprawdę bezpiecznym samochodem, a mimo tego w tym czterysta sześćdziesięciolitrowym bagażniku nie znalazło się miejsce na żadną roletę. A to oznacza, że jeżeli ktoś z Was wpadłby na głupi pomysł dachowania takim samochodem, to może dostać w łeb na przykład czymś takim i zakładam, że może Wam to wybić z głowy pomysł kupowania chińskiego elektryka. Jak na elektryka to jest to zaskakująco normalnie zbudowany samochód, bo zwykły elektryk umieszczony tak normalnie pod maską. Jestem wspaniale przygotowany, dostałem to auto dokładnie na dwa dni, no bo wiecie, to jest nowość, więc tak, dwieście siedemnaście koni mechanicznych, trzysta dwadzieścia niutonometrów. Jeździ to zaskakująco przyjemnie, zwłaszcza w tym połączeniu z dosyć miękkim zawieszeniem. Napędza się bardzo płynnie, nie ma takiego wyrywania jak w większości tych elektrycznych samochodów, ale osiągi są jak najbardziej akceptowalne. To jest sześć, dziewięć, siedem, jeden do setki, w zależności od tego, którą wersję wyposażenia sobie wybierzecie. siedem jeden, jak bierzecie tego Maxa, która ma już kompletnie wszystko na pokładzie, jest po prostu cięższa. Prędkość maksymalna to jest sto siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, ale wiadomo, że nikt z taką prędkością jeździć nie będzie. Co ważne, niezależnie od tego, jaką wersję wybierzecie, dostajecie pompę ciepła. Ja wiem, że Wam to nic nie wnosi, jak nie chcecie kupić elektryka, ale ci, co chcą, to jest dla nich ważne, bo w zimie da się dzięki temu przejechać naprawdę jakieś trzysta kilometrów po mieście, a nie sto pięćdziesiąt. Jak ktoś się chce czepiać Chińczyków, proszę bardzo, mamy powód. Brak wygłuszenia, ale z drugiej strony to tutaj to jest elektryczny brzęczyk, a nie diesel, który telepie tą maską, więc spoko. Trochę gorzej z wygłuszeniem przy wyższych prędkościach, jeżeli chodzi o szumy chociażby tych lusterek, ale spójrzcie, jak ten samochód jest spasowany. Zobaczcie te spasy. Spójrzcie tutaj. Ja bym chciał, żeby wiele europejskich marek miało taką dbałość o detale. Tutaj spójrzcie, na pierwszy rzut oka, he, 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 są brzydkie progi, będę się brudził wsiadając, ale gdzie tam? Jest moc, zrobili to naprawdę ładnie. Tutaj moje ulubione ujęcie, widać, że Mocowania drzwi rozwiązano po europejsku. Patent Volkswagena. Pozdrawiam wszystkich blacharzy i lakierników. Odkręcacie te dwie śrubki, wypinacie tę kostkę. Oczywiście to też trzeba odkręcić, ten ogranicznik. I schodzą Wam całe drzwi do lakierowania. Potem zakłada się je na sztukę. Nie trzeba tutaj nic oklejać. To jest typowe rozwiązanie Volkswagena. Z wysoce niestandardowych rozwiązań, które predestynują ten samochód do roli auta rodzinnego, chociaż jak mówię średnio nadaje się w trasę, to na przykład coś takiego, trzy i pół kilograma można tutaj zapakować, wozić jakieś tablety, pieluchy, podkłady, jak ktoś ma dzieci. Inne takie dziwne rozwiązanie, które mnie trochę bawi, otwieramy bagażnik tym tutaj. Tu jest kamera, podświetlenie tablicy, czyli to wszystko jest na zewnątrz, ale już nie zamkniemy tym samym, tylko zamkniemy tym. Po co te dwa przyciski? Ale kto bogatemu zabroni? Do samych właściwości jezdnych nie ma się co czepiać. Rzecz, która mnie naprawdę irytuje w tym samochodzie, to jest ten cycek tutaj, czyli kamera wykrywająca to, co robi kierowca, i ona jest dosyć brutalna w działaniu, tak jak teraz mówię do Was. Wystarczy, że przez dwie trzy sekundy będę się patrzeć nie tam, tylko tu. O, już właśnie mi zapikało. I to pikanie ostrzeżenia to jest jeszcze pikuś, bo potrafi być skurczybyk tak natarczywy, że wyłączy Wam chociażby radio albo w ogóle nagłośnienie. Więc jeżeli słuchacie sobie podcastu albo jakiejś piosenki i przestajecie się patrzeć na drogę, bo musicie coś zmienić tutaj w tym tablecie, to on Wam skubany go wyciszy. Nie zatrzyma, tylko wyciszy. Więc macie taki odsłuch przerywany, żebyście się skupili na drodze. Za to całkiem dobrze pracuje inteligentny, aktywny tempomat, który, spójrzcie, potrafi utrzymać się na pasie ruchu. I co jest śmieszne, jak dodam mu gazu, to tutaj macie taką przypominajkę, że jedziecie samochodem elektrycznym, bo spod tego auta zaczynają buchać płomienie. A z rzeczy pomyślanych, no i widzicie tutaj? W tej chwili wyprzedził mnie samochód i mam też ostrzeżenie na lusterku, więc to nie jest błąd jakiś, że czujniki się uaktywniają, tylko już z tego poziomu samochód pokazuje Wam, że macie coś w którejś martwej strefie. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Oczywiście robiłem sobie jaja z tymi płomieniami, które się wydobywają spod samochodu, no ale nie ja zaprojektowałem taką grafikę. Ten samochód ma baterię L F P, czyli taką, która jest w zasadzie niepalna. Ok, ładują się wolniej, to fakt, natomiast tutaj producent się chwali, że one wytrzymują spokojnie tysiąc pięćset cykli ładowania od zera do full i to oznacza, że zakładana żywotność takiej baterii to jest jakieś pół miliona kilometrów. I coś, czego nie ma na przykład Tesla, czyli spójrzcie, wchodzimy sobie Tutaj energię i jedziemy tak. Widzicie to? To oznacza, że ten samochód może też oddawać energię albo na przykład pełnić rolę magazynu w waszym domu. Jak nie ma prądu, proszę bardzo, vehicle to load i możemy zasilać zewnętrzne urządzenia. Producent deklaruje, że na takiej szybkiej ładowarce od trzydziestu do osiemdziesięciu procent w dwadzieścia minut. To jest trochę ściema, bo wszyscy podają czasy ładowania od dwudziestu do osiemdziesięciu procent, a nie od trzydziestu do osiemdziesięciu procent. Niemniej według producenta ten samochód przyjmuje na szybkiej ładowarce sto kilowatów. Ja się wczoraj ładowałem nawet z prędkością sto dziesięć, ale zajęło mi to mniej więcej czterdzieści pięć, około pięćdziesiąt minut od właśnie tych dwudziestu do dziewięćdziesięciu procent, bo chciałem mieć na dzisiaj, na nagrywanie ten samochód naładowany. Wbudowana pokładowa ładowarka, wolna, ale szybka, bo jedenaście kilowatów, czyli tym gniazdem tutaj się ładujemy wtedy z domowej ładowareczki, oczywiście jeżeli taką posiadamy, i pełne naładowanie tym słabym, ha, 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 prądem to jest jakieś sześć godzin, bo sześćdziesiąt kilowatów przez jedenaście, tak? I ta krzywa ładowania w przypadku tego niskiego prądu jest jak najbardziej osiągalna, czyli rzeczywiście sześć, sześć i pół godziny mamy auto zatankowane na kolejne trzysta pięćdziesiąt czterysta kilometrów po mieście. I w takim przypadku nie trzeba mieć swojej fotowoltaiki. Średnia cena prądu dzisiaj to jest jakieś złotówka mniej więcej za kilowatogodzinę, więc zatankowanie tego auta do pełna to jest sześćdziesiąt złotych. I jak jesteście taryfiarzem, to zdecydowanie to docenicie, bo wtedy za te sześćdziesiąt złotych, czyli przez noc naładujecie go w garażu, jeżeli macie siłę, przejedziecie jakieś czterysta kilometrów. A jeżeli nie macie w domu siły i jesteście zmuszeni do korzystania z publicznych ładowarek, to pytanie, co się robi na ładowarkach, a robi się na przykład coś takiego. Wchodzimy sobie w relaks, ustawiamy, że chcemy się przespać przez na przykład czterdzieści minut i
Driver seat is about to recline. Please ensure there are no passengers or belongings in the rear.
tak, nie ma żadnych pasażerów, sprawdziłem. I można się teraz rozwalić jak nowy w psach. Ostatnia krew na dolarach. A jeżeli to dla Was za mało, to można też zrobić tak.
I tak. I jak u psychiatry przepracować to, że kupiliście elektryka, albo po prostu poleżeć sobie na szezlongu. A ile taka przyjemność posiadania chińskiego elektrycznego suwa od Geely Geely kosztuje? Dwie wersje wyposażeniowe Pro i Max. Cena bazowej sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset, cena topowej wszystko mającej sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset, ale zaznaczam, że obie te kwoty są jeszcze przed dofinansowaniem z programu Nasze e-Auto, czyli można z tego szczesać realnie nawet czterdzieści tysięcy złotych, jeżeli zezłomujecie swój samochód, a jeżeli nie zezłomujecie swojego samochodu, to spokojnie wyciągamy trzydzieści tysięcy złotych, czyli wtedy te ceny sto siedemdziesiąt minus trzydzieści zaczynają wyglądać całkiem atrakcyjnie na tle konkurencji typu Skoda Enyaq na przykład, zwłaszcza że ten samochód jest cholernie dobrze wyposażony. Wersja Pro, czyli ta biedna, bazowa, nie ma czujników parkowania z przodu, nie ma wyświetlacza head-up display na przedniej szybie, nie ma szesnastu głośników, tylko skromne sześć, nie ma też dachu panoramicznego z roletą i nie ma dziewiętnastocalowych obręczy kół, w standardzie są osiemnastocalowe. I nie, nie wróżę w Polsce sukcesu elektrycznemu suwowi rodzinnemu, który średnio nadaje się do jazdy w trasie. Natomiast jeżeli floty korporacyjne, taksówkarskie zauważą zalety tego samochodu, czyli chociażby bagażnik, chociażby gigantyczną ilość miejsca z tyłu i to, że wsiada się w górę i siedzi wysoko, to myślę, że on też znajdzie swoje miejsce w Polsce. Na dzisiaj tyle ode mnie. Motoprawda w internecie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pozdrawiam. Paweł Rygas.